Gdy pierwszy raz ustawiłem rower na początku trasy zjazdowej, czułem ekscytację i strach. Zupełnie nie wiedziałem, czego się spodziewać, ale cieszyłem się na to, co miało za chwilę nastąpić. W głowie miałem wizję tego, jak świetnie radzą sobie inni, jak wyskakują na hopach i dynamicznie wchodzą w zakręty. Gdy obserwujesz z boku, jak to robią, wszystko na pozór wydaje się łatwe, efektowne i wygląda, że to czysta frajda. Ruszyłem więc z miejsca i po nabraniu lekkiego rozpędu odważyłem się wjechać na pierwszą niewielką hopkę. Miałem wrażenie, że wystrzeliłem w powietrze. Moje stopy straciły kontakt z pedałami, a moje ciało pokonało siłę grawitacji. W ułamku sekundy pomyślałem, że zaraz się rozwalę i w ten oto sposób skończy się moja przygoda. Jakimś sposobem udało mi się jednak złapać ponownie kontakt z pedałami, opanować rower i co prawda ledwo, bo ledwo oraz koślawo, ale wylądować na dwóch kołach. Z zewnątrz musiało to wyglądać bardzo nieporadnie, może nawet komicznie. Tętno skoczyło mi blisko maksa i pomyślałem sobie, wow, to jednak jest hardcore. Natychmiast wróciła pokora i wybrzmiała świadomość, że chyba jednak lepiej, a z całą pewnością rozsądniej, będzie zacząć od podstaw i stopniowo zwiększać skalę trudności. Gdy jako przedsiębiorcy porywamy się na prowadzenie firmy, to często podobnie rzucamy się z entuzjazmem w wir wyzwań, ignorując fakt, że prowadzenie firmy to jednak też sport ekstremalny. Frajda może być wielka, fakt, ale od połamania albo nawet czegoś gorszego jesteśmy bardzo często o mały włos. Nazywam się Łukasz Zjawiński i w dzisiejszym odcinku Drogi Przedsiębiorcy opowiem o wyzwaniach, jakie towarzyszą nam w rozwijaniu firmy i o tym, jak nie rozwalić jej na pierwszej rowerowej bandzie. Bywa wyboista i kręta, pełna zwrotów, rozjazdów i nieprzewidzianych awarii. Droga Przedsiębiorcy. W tym podcaście towarzyszymy przedsiębiorcom w ich drodze od małej do średniej firmy. Rozmawiamy o biznesie, sprzedaży i rozwoju organizacji. Droga Przedsiębiorcy. Posłuchaj i nabierz rozpędu. Gdy patrzymy, jak inni świetnie sobie radzą, czy to na rowerze, czy też z rozwijaniem firmy, to mamy wrażenie, że to musi być łatwe i przyjemne, bo przecież skoro im wychodzi, to czemu nie mnie? No i jasne, zwykle inni ludzie nie są jakoś bardziej utalentowani, ale często patrzymy na taki punkt w ich rozwoju, który są już chętni i przede wszystkim gotowi pokazywać. Mało kto chwali się pierwszymi glebami w pobliskim lesie, mozolną pracą nad techniką, tysiącami powtórzeń i wieloletnią konsekwencją w treningach i działaniu.
Ludzie są też obojętni na porażki, dziesiątki wywrotek, obtarć i stłuczeń. Chętnie patrzą tylko na momenty sukcesu, błysk fleszy i odbierane nagrody. Dopiero gdy ktoś osiągnie sukces, to zaczynają zwracać na niego uwagę. Nie widzą jednak tych wszystkich upadków i bolesnego podnoszenia się po wywrotce na kamienie czy krwawiących zadrapań zalepianych na szybko plastrami. Gdy prowadzisz firmę, to te wszystkie bolesne sytuacje trzeba po prostu wkalkulować w ten sport. To nie jest kwestia tego, czy coś złego ci się przytrafi, raczej tego, kiedy i jak dotkliwe będą tego konsekwencje. To, że się poobijasz, jest praktycznie pewne. Ktoś nie zapłaci ci faktury, pracownicy narażą cię na nieprzewidziane koszty, wspólnicy wykorzystają, urzędy upomną się o jakieś formalności lub pieniądze, a klienci będą czasem niezadowoleni, mimo że dołożysz wszelkich starań, aby dostarczyć im wartość. Wielu złych sytuacji można jednak uniknąć, a przynajmniej zmniejszyć ich prawdopodobieństwo lub negatywne konsekwencje, gdy już się pojawią. Zacznijmy więc od tego, o czym warto pomyśleć, jeszcze zanim puścisz się z przedsiębiorczej górki. Prawda jest taka, że prędzej czy później czeka cię upadek na rowerze. Jeśli więc się go spodziewasz, to absolutnie koniecznym elementem są odpowiednie ochraniacze. Jasne, nie dadzą stuprocentowego bezpieczeństwa, ale ochronią przed wieloma zagrożeniami. Gdy prowadzisz firmę, to takimi ochraniaczami mogą być trzy kwestie. Pierwsza to bufor finansowy. Większość potknięć w biznesie na koniec przelicza się na pieniądze. Pojawiają się nieprzewidziane koszty, więc gdy zaliczysz kompletnego biznesowego dzwona o drzewo, to poduszka finansowa dosłownie pozwoli dać sobie czas na powrót do zdrowia. Dlatego idealnie, jeśli zbudujesz strukturę formalną, która będzie możliwie separowała twoje finanse osobiste od tych firmowych. Podstawa to prowadzenie firmy w formie na przykład spółki z o o, co daje ci dodatkową warstwę ochrony, pewien rodzaj firewalla, który przyjmie pierwsze uderzenie i da chwilę czasu na reorganizację i podjęcie odpowiednich działań. Jeśli skala działania się zwiększa, to można budować bardziej złożone struktury i tutaj jednak odsyłam Cię do odpowiednich prawników, którzy mogą w tym pomóc. Prześledź sobie w K R S-ie, jakie na przykład struktury budują firmy deweloperskie, zabezpieczając się wielopoziomowo. Kolejną kwestią, która pozwoli ograniczyć ryzyka, są dobre umowy. Wiele razy widziałem dużo niefrasobliwości i wiary w to, że wszystko będzie dobrze przy zawieraniu umów. Popatrz jednak, jak działają bardzo duże firmy. Nie bez powodu mają własne działy prawne, a umowy, jakie proponują, to często połączenie labiryntu z polem minowym. Znają się na biznesie i wiedzą, jak wiele rzeczy może pójść nie tak i starają się zabezpieczyć przed tym na wszystkie możliwe sposoby.
Często demonizujemy większe organizacje czy śmiejemy się z ich skostniałej struktury, ale one przez lata wypracowały mechanizmy, które pomagają im przetrwać i generować zyski. Jeśli więc myślisz o ochraniaczach do swojej jazdy, to takim ochraniaczem zdecydowanie jest dobry prawnik i konsultowanie z nim prawie wszystkiego, co podpisujesz. Na rynku prawniczym jest spora konkurencja, więc i ceny nie są już tak zaporowe, jak były kiedyś. Kolejnymi ochraniaczami będą ubezpieczenia. Jeśli typ prowadzonej przez ciebie działalności można ubezpieczyć, to dobrze to zrobić. Zwłaszcza jeśli masz na przykład jakieś maszyny w leasingach czy inne kosztowne środki trwałe. Nawet jeśli masz tylko samochody osobowe w jakimś finansowaniu, to lepiej wziąć dobre ubezpieczenie, nawet z gapem, bo jednak szkody całkowite się zdarzają, a to może wygenerować spore dodatkowe koszty. W wielu branżach możesz też ubezpieczyć się od odpowiedzialności za świadczone usługi. Mój doradca ubezpieczeniowy pyta mnie jednak zawsze o cel, jaki chcę zrealizować takim ubezpieczeniem, bo są ubezpieczenia, które dobrze wyglądają tylko w teorii, ale w praktyce nie dają realnej ochrony oraz takie, które takową zapewniają. Oczywiście zwykle różnica w cenie jest widoczna i dlatego moim zdaniem na bezpieczeństwie nie warto oszczędzać. Dobry kask i ochraniacze na rowerze to absolutna konieczność. Większość problemów w biznesie raczej od razu cię nie zabije, ale dbając o podstawy, będzie jak z rękawiczkami na rower. Jeśli je masz, to przy drobnym upadku ochronią twoje dłonie przed niewielkimi otarciami i rozcięciami. Dlatego warto w nich jeździć nawet latem, gdy jest ciepło. To, że w danej chwili w firmie idzie dobrze, nie znaczy, że zaraz za zakrętem nie pojawi się przeszkoda. Gdy będziesz mieć rękawiczki, to nawet nie poczujesz otarcia o wystającą gałąź, a twój konkurent bez rękawiczek będzie musiał się zatrzymać i założyć plaster na otwarte zadrapanie. Dzięki ochraniaczom jedziesz z większą pewnością, odważniej wchodzisz w zakręty i podejmujesz ryzyko skakania przez przeszkody, bez schodzenia z roweru i konieczności prowadzenia go obok. Nawet jeśli przytrafią się drobne potknięcia, to nie zatrzymają twojej jazdy. A twoja konkurencja? Cóż, zostanie w tyle, bo też trafi na swoje przeszkody, na które jednak nie będzie przygotowana tak jak ty. Kolejny element bezpieczeństwa, który pomoże ci zamortyzować upadki, a często utrzymać równowagę jeszcze zanim wypadniesz z trasy, to sieć kontaktów. Od prawników, doradców podatkowych, przez ekspertów dziedzinowych, mentorów i różnych partnerów biznesowych. Nawet po konkurencję, bo z nią czasami też można współpracować. Gdy w momencie zawirowań potrzebujesz porady, czasami informacji o jakiejś branży lub specyficznego doświadczenia dziedzinowego, to możliwość sięgnięcia do swojej sieci kontaktów jest bardzo cenna. Całe zaplecze kontaktów i powiązany z nim dostęp do zasobów oraz doświadczenie własne i innych ludzi to często niedoceniany zasób w biznesie.
Czasami pokazuje się na kogoś i mówi, że ten to jest świetny, bo rozwinął firmę w dwa czy trzy lata od startu. Często jednak nie patrzy się na to, że zanim wystartował, zdobywał doświadczenia przez lata oraz wypracował sobie grupę ludzi, którzy mogą służyć pomocną dłonią w wielu sytuacjach. Być jak apteczka z plastrami czy zapasowa dętka, którą wozisz w rowerowej nerce na w razie czego. Jeśli masz świadomość, że możesz sięgnąć do takiego wsparcia, to znów jedziesz w dół pewniej i mniej asekuracyjnie, bo jeśli rozwalisz koło na ostrym kamieniu, to masz w zapasie zestaw naprawczy, który pozwoli załatać je na miejscu i szybko ruszyć dalej. Jeśli nie zadbałeś o to wcześniej, to może cię czekać wątpliwa przyjemność sprowadzania roweru w dół. No dobra, zaczynamy zjeżdżać. Oczywiście możesz zacząć tak jak ja i od razu wpakować się na pierwszą napotkaną hopkę i może wyratujesz się z opresji, a może nie. Ale dobrym pomysłem jest jednak najpierw nauczyć się dobrze jeździć, zanim zacznie się latać. Wielu przedsiębiorców chciałoby od razu wejść na wysoki poziom wyczynu biznesowego, ale nawet Rafał Brzoska z InPostu zaczynał od roznoszenia ulotek po klatkach schodowych. Jeff Bezos zaczynał od sprzedawania książek. Starbucks w latach siedemdziesiątych od małego sklepu z kawą w Seattle, a założyciel Ikei od sprzedaży ołówków i innych drobnych akcesoriów gospodarstwa domowego. Firmy bywają unikatowe i każda ma swoją własną drogę do sukcesu, jednak mechanizmy, które stoją za jej funkcjonowaniem oraz problemy, na jakie natrafiają, bywają powtarzalne. Jeśli na pewniaka najedziesz rowerem na ostry kamień, myśląc, że przecież masz grubą oponę, to o tym, czy ją przebijesz, może zadecydować ciśnienie w tej oponie i prędkość, z jaką jedziesz. A to są kwestie, na które przecież masz wpływ. Musisz tylko o tym wiedzieć. Dlatego tak ważna jest edukacja, uczenie się od innych przedsiębiorców, czytanie książek, słuchanie podcastów czy pracowanie z trenerami i mentorami. Dopiero jak wejdziesz na pewien poziom doświadczenia umiejętności, będziesz w stanie tak wyskoczyć rowerem, aby nie musieć przejeżdżać po kamieniu, tylko po prostu nad nim przelecieć. Dlatego moim zdaniem warto się uczyć od ludzi, którzy są maksymalnie dwa, trzy poziomy wyżej niż ty. Ci, którzy są znacznie dalej i znacznie wyżej, będą mieć wiedzę i umiejętności, która pozwala im latać nad przeszkodami. Tymi przeszkodami, które ciebie mogą w ogóle wyeliminować z rywalizacji. Za to ktoś bliżej twojego poziomu podpowie, jak dobrać rodzaj opony do nawierzchni, po której pojedziesz, jak ustawić w nich ciśnienie, jak wyregulować amortyzatory i jaką linię przejazdu przyjąć na trudniejszych elementach trasy. Mistrzowie biznesu nie patrzą też zwykle na najbliższy problematyczny kamień, tylko mają wizję tego, gdzie chcą się znaleźć, a pokonywanie kolejnych przeszkód odbywa się niejako z automatu. Często mają już tych prawników, doradców, menadżerów i partnerów biznesowych, na których mogą polegać i którzy zajmą się drobnymi przeszkodami po drodze.
Dlatego kopiowanie czyichś ruchów bez znajomości wizji, kierunku i strategii, którą ktoś się porusza, nie dowiezie twojej firmy zbyt daleko. Warto oczywiście myśleć szeroko i daleko, ale doświadczenia trzeba zbierać u podstaw. Bo jeśli nauczymy się podstaw, to nasza firma dotrwa do momentu, w którym będziemy wytrenowani na tyle, aby wystartować w zawodach w wyższej lidze. Większość małych firm upada w ciągu pierwszych kilku lat. Popełniaj więc błędy, ale nie takie, które wyeliminują cię z rywalizacji. Jeśli przetrącisz sobie kręgosłup, to prawdopodobnie już nigdy nie będziesz w stanie jeździć na światowym poziomie. Czy można zatem ścigać się na wysokim poziomie bez podejmowania ryzyka? Moim zdaniem bez podejmowania ryzyka rozwinięcie firmy będzie prawie niemożliwe. Zawsze będziesz trafiać na sytuację, gdy trzeba będzie podjąć jakąś decyzję, a konsekwencje każdego z wyborów będą trudne do przewidzenia. Czym innym jest jednak bezrefleksyjne parcie w jakimś kierunku, czy zjeżdżanie z góry bez żadnego przygotowania i ochraniaczy, a czym innym świadome trzymanie równowagi i czytanie trasy, nawet wtedy, gdy pędzisz w dół między drzewami kilkadziesiąt kilometrów na godzinę, czasami mijasz przeszkodę lub mieścisz się w bandzie na milimetry i lecisz dalej, starając się kontrolować ryzyko. Bo ryzyko będzie zawsze i nawet najlepsi zawodnicy prędzej czy później doznają kontuzji. Nabieraj doświadczenia i nie myśl o tym, że zaraz możesz się wywrócić. Jeśli skupisz swoje myśli na upadku, to dokładnie to się stanie. Jeśli pędzisz świadomie patrząc na cel, to w pewnym momencie przeszkody zaczynasz pokonywać odruchowo, ale te odruchy wynikają z wyćwiczenia, a nie ślepej wiary. Nadmierne przekonanie o własnej wspaniałości potrafi skończyć się bardzo boleśnie. Gdy zacząłem już zjeżdżać na rowerze tak, że w miarę pewnie pokonywałem dropy, to jadąc któryś raz dokładnie tą samą trasą, postanowiłem poprawić sobie linię podczas zeskoku z kładki. To był któryś zjazd z kolei i dobrze znałem to miejsce. Przyjąłem jednak taką linię, że zeskakując w pędzie z kładki w powietrzu minimalnie zahaczyłem o stojący obok trasy mojego przelotu słup. Przeleciałem przez kierownicę i upadłem na kamienie, hamując na nich głową oraz prawym barkiem. Gdy się podniosłem, to czułem się adekwatnie do sytuacji, jakbym wyskoczył z jadącego auta na kamienie. Wszystko mnie bolało, a ja byłem wściekły i lekko oszołomiony, a przez zaciśnięte zęby cedziłem słowa powszechnie uważane za niecenzuralne. Zdjąłem kask i okazało się, że są w nim dwie dziury. Gdyby nie było ich w kasku, byłyby w mojej głowie. I prawdopodobnie wtedy już tak szybko bym się nie pozbierał. Co się stało?
Za duży apetyt na zbyt szybki progres. Uwierzyłem, że jeżdżę już na tyle dobrze i mam taką kontrolę, że mogę sobie z marszu pozwalać na takie fanaberie i zmniejszać margines błędu. Podobnie bywa z firmami. Czasem trafiamy na model biznesowy, produkt lub usługę, na którą jest duże zapotrzebowanie rynkowe i wydaje się nam, że teraz to możemy już latać nad przeszkodami, bo firma szybko urosła i jest nieśmiertelna. Gdy nabieramy rozpędu, to zaczynamy zachowywać się jakby teraz już tylko mocno w dół po prostej, bez żadnych wertepów. Stajemy się mniej uważni i często zapominamy o podstawach. Budujemy kolosy na glinianych nogach. Czasami firmy rosną szybciej niż ich struktura i procesy. Pędzona dużym rynkowym zapotrzebowaniem firma rośnie, ale zapomina o dozbrajaniu fundamentów. Przykładem takiej branży jest obecnie branża software house'ów. Wiele z nich urosło na fali ogromnego zapotrzebowania rynkowego. Do pracy przyjmowało się nawet juniorów po szkole programowania, tak duże było zapotrzebowanie klientów. W efekcie duża część branży zaczęła bardziej przypominać firmy rekruterskie niż programistyczne. Skoro byli potrzebni ludzie w każdej ilości, to właśnie na tym skupiły się te firmy. Wypełniały zapotrzebowanie, ale niespecjalnie myślały o tym, że sytuacja może się kiedykolwiek zmienić. A zmieniła się. Organiczne, mocne ssanie z rynku się skończyło. Teraz okazuje się, że wiele z tych firm, żeby nie powiedzieć, że prawie wszystkie, nie wykorzystały czasu prosperity do wzmocnienia fundamentów do dalszego wzrostu albo przetrwania trzęsienia ziemi, które w końcu nadeszło. W pewności siebie porównywalnej z tą, z którą ja zmieniłem sobie linię zeskoku i zaczepiłem o słup, nie myśleli nad nowymi modelami biznesowymi, nie myśleli nad obszarami specjalizacji, nie budowali skutecznie działających struktur sprzedaży, a ewentualnie w ograniczony sposób niektórzy inwestowali w marketing. Po zderzeniu ze zmianą na rynku przez dłuższy czas byli w pewnym amoku, jak ja po hamowaniu głową. Jeszcze nie dotarło do mnie, co się właśnie stało i właściwie dlaczego jestem poturbowany i mnie boli. Dopiero po pewnym czasie część firm się otrząsnęła i zaczęła pracować nad kwestiami, o których powiedziałem wcześniej. No dobra, to zaczynamy skakać. W biznesie jak na hopach, dropach, stolikach i gapach. Mogą być małe, mogą być duże, zwykle można je objechać, ale kto by chciał jeździć chicken line'ami? Nie od razu będziesz gotowy na wielkie skoki. Może i pokonasz dwumetrowy najazd, ale jeśli przyjmiesz złą trajektorię, nie wybijesz się odpowiednio i nie poprowadzisz lotu właściwie, jest spora szansa, że nie trafisz w zeskok, ani że nie ustoisz lądowania.
Duża hopa to duża prędkość, wyższy lot i upadek potencjalnie bardziej brzemienny w negatywne skutki niż upadek z tej mniejszej. Fizyka działa. Poważnie. W biznesie, jeśli od razu weźmiesz się za zbyt duże tematy, to może skończyć się podobnie. Większy, bardziej doświadczony kontrahent może po prostu rzucić tobą o glebę, zwłaszcza jeśli nie będziesz przygotowany. Ale jeśli jeździsz i ćwiczysz z trenerem, to najprawdopodobniej nie dopuści cię nawet do tej dużej hopy, bo będzie potrafił prawidłowo ocenić twoje możliwości. Generalnie jest to ciekawa prawidłowość, którą obserwuję. Jeśli chcesz się nauczyć obcego języka, to chodzisz na lekcje. Gdy chcesz grać na fortepianie, to znajdujesz nauczyciela. Jeśli chcesz osiągnąć mistrzostwo w sporcie, to pracujesz z najlepszymi trenerami, jakich możesz znaleźć. Ale jeśli chodzi o prowadzenie firmy, to większość ludzi myśli, że po prostu da sobie radę sama. Kolejny więc element tego, jak nie rozwalić się w biznesie, to znalezienie swojego trenera. Może to być znajomy przedsiębiorca, może to być grupa mastermindowa albo zawodowy mentor czy konsultant. Gdy słucham wywiadów z dużymi przedsiębiorcami, którzy mają na koncie spore dokonania, to większość z nich twierdzi, że po pierwsze nie zrobiła tego sama i byli ludzie, którzy im pomogli, oraz mówią, że mieli przynajmniej trzech, czterech mentorów po drodze. A teraz o hamulcach, tych w rowerze i w rozwoju firmy. Gdy zaczynasz zjeżdżać z góry, to na początku prawie cały czas zaciskasz hamulce. Boisz się rozpędzić za bardzo, bo nie masz jeszcze takiej kontroli i wydaje się, że hamulce zapewniają bezpieczeństwo. Dopiero gdy zaczynasz jeździć bardziej pewnie i mieć większą kontrolę, to widzisz, że czasami hamulce nie są tak bardzo potrzebne. Aby pokonać niektóre przeszkody, wręcz potrzebna jest prędkość. Jeśli jej zabraknie, to nie dolecisz i się rozbijesz. Trzeba puszczać hamulce. Rozwijając firmę, mamy wiele hamulców. Te największe zwykle tkwią w nas samych i naszych ograniczeniach i przekonaniach. Bywa, że przedsiębiorcy boją się zatrudniać ludzi, bo co będzie, jeśli nie wystarczy im na ich wypłaty? Gdy już zatrudniają ludzi, to nie delegują im zadań, bo przecież pracownicy nie zrobią tego tak dobrze jak oni. Nie złapią za telefon i nie zadzwonią do potencjalnego klienta, bo może ich zmieszać z błotem. Nie wystąpią na konferencji, bo boją się oceny ludzi. Nie dzielą się wiedzą i doświadczeniami, bo im więcej wiedzą, tym większą mają świadomość, ile jeszcze przed nimi. Nie zaczną publikować treści online, bo boją się krytyki ludzi, którzy właściwie ich nie interesują. Nie przetestują nowego produktu czy usługi i tkwią przy starym, bo boją się, że okaże się klapą. Czasem trzeba pozwolić sobie na to, aby puścić hamulce, skoczyć i zobaczyć, gdzie uda się wylądować.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli to, co usłyszałeś, uważasz za wartościowe, to będzie super, jeśli zasubskrybujesz, skomentujesz i zostawisz ocenę tam, gdzie słuchasz tego podcastu. A jeśli uważasz, że to, o czym mówię, może przydać się nie tylko tobie, ale też komuś z twoich znajomych, to będzie bardzo pomocne dla nich i dla mnie, jeśli zechcesz udostępnić ten podcast dalej. Do usłyszenia na dalszych etapach Drogi Przedsiębiorcy. Cześć!